Z jednej strony nierówna konkurencja ze strony Ukrainy, to przecież przeżywaliście i to znacie. Dzięki interwencji rządu udało się w jakiś sposób dojść do porozumienia rządu Zjednoczonej Prawicy, ale był to pewien obiektywny problem dla polskiego rolnika. Tak, nierówna konkurencja ze strony Ukrainy.
Więc namawiam, żeby dołączać do protestów i we wtorek w województwie opolskim, Busko-Zdrój, środa. Nie przerywamy strajków, wypowiadamy bunt przeciwko polskiemu rządowi, przeciwko PiSowi, gdzie najważniejsze dla nich są pieniądze i synekury. Pociągi jeżdżące ze wschodu na zachód przez nasz kraj. Nie mam nic przeciwko temu. Rozumiem, że jest wojna, Putin morduje ludzi, zaburzony jest i zniszczony pokój w całej Europie, ale nie kosztem polskiej wsi, nie kosztem polskiego rolnika. Tutaj polski rząd, udając pomoc Ukrainie, nagle wymyślił sobie, wpadł na doskonały pomysł. Jeżeli nie będzie cła, zarobią na tym pisowscy dygnitarze. I chciałabym powiedzieć o totalnej ściemie, którą nam wpaja polski rząd. Pod pozorem patriotyzmu, wsparcia i kochania polskich rolników przedwczoraj Morawiecki ogłosił dziesięć miliardów dotacji, rekompensaty dla polskich rolników, dlatego żeby skłócić miasto z wsią. Nie znam już grupy społecznej, która przez ten okropny rząd nie został skrzywdzony. Nie znam gałęzi gospodarki, czyli mamy kopalnię, kopalnia Makuszowy zniszczona, polskie górnictwo. Teraz pora na rolników. Każda gałąź gospodarki jest dewastowana przez obecnie rządzących. Szanowni Państwo, osiem lat temu polski rząd mówił o państwie w ruinie, bo widział, że P O źle rządziło. Nasze państwo jest jeszcze w większej ruinie po tych ośmiu latach rządu. Czyli postulaty Agrounii, wprowadzenie cła, budowa i rozbudowa portów zbożowych. Dopiero dwa dni temu rozpoczęły się rozmowy w Świnoujściu i w Szczecinie. Budowa spichlerzy. Pan Telus ogłosił wszem i wobec, że nagle będą dotacje. A co robił polski rząd i pan Telus, pan Kowalczyk wcześniej, żeby sytuację naprawić na przestrzeni ostatnich dziesięciu miesięcy? Nie zrobił nic. I ostatni postulat to jest komisja śledcza, żeby były premier, były minister rolnictwa, pan Kowalczyk wytłumaczył się, czy działał z premedytacją, świadomie, żeby zaszkodzić polskiemu rolnictwu. Także